Kacper Kuszewski, długoletnia gwiazda serialu M jak Miłość, wciąż jest kojarzony przede wszystkim z rolą Marka Mostowiaka, mimo że jego kariera zawodowa wykracza daleko poza tę jedną postać. Aktor ten znany jest z dyskrecji, jeśli chodzi o życie prywatne, co jednak nie przeszkadza mu w rozwijaniu profesjonalnej ścieżki kariery. Ostatni rok przyniósł mu kolejny znaczący sukces. Kuszewski zaskoczył publiczność, gdy zajął miejsce Sławomira i jego żony Kajry w popularnym teleturnieju Tak to leciało. Decyzja o wymianie prowadzących wywołała niemałe poruszenie, zwłaszcza że Sławomir i Kajra byli dość mocno kojarzeni z tym programem. Zmiana ta nastąpiła po tym, jak nowe szefostwo stacji z Woronicza uznało, że Kuszewski będzie bardziej odpowiednim gospodarzem. Kacper Kuszewski już wcześniej udowodnił swoje umiejętności jako prezenter i juror w innym hitowym show, Twoja twarz brzmi znajomo, emitowanym przez Polsat, co jeszcze bardziej zwiększyło jego wartość na rynku telewizyjnym. Jego zdolność do adaptacji do różnych ról w branży rozrywkowej niezmiennie przyciąga zainteresowanie różnych stacji, co potwierdza jego status wszechstronnego artysty. Decyzja o powierzeniu mu roli prowadzącego Tak to leciało wydaje się być strategicznym ruchem, mającym na celu odświeżenie programu i przyciągnięcie nowych widzów, co pokazuje, że Kuszewski nie tylko utrzymuje swoją popularność, ale nadal potrafi zaskakiwać polską publiczność. Zmiana prowadzącego w teleturnieju Tak to leciało na Kacpra Kuszewskiego była zdecydowanie krokiem, który wzbudził wiele emocji wśród widzów. Premiera nowego sezonu z Kuszewskim odbyła się dwunastego września na antenie T V P dwa i spotkała się z mieszanymi reakcjami. Wielu widzów wyrażało tęsknotę za poprzednimi gospodarzami, Kajrą i Sławomirem, którzy mieli swoją wierną publiczność. Dodatkową komplikacją okazała się zmiana godziny emisji programu, która była podyktowana potrzebą wprowadzenia na antenę nowego show Barbary Kurdej Szatan. Ta zmiana była częścią szerszej strategii nowej T V P, która stara się odświeżyć swoją ofertę programową. Niestety, jak wynika z danych przekazanych przez wirtualne media, przeciętna oglądalność sezonu z Kuszewskim wyniosła tylko czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy widzów, co stanowi znaczny spadek w porównaniu z poprzednimi edycjami. Spadek ten jest prawie o połowę mniejszy w porównaniu z wynikami, które osiągali Kajra i Sławomir. Mimo tych trudności, teleturniej Tak to leciało ma powrócić na antenę w przyszłym roku. Kilkanaście nowych odcinków zostało już nagranych, co daje Kuszewskiemu i producentom programu czas na analizę feedbacku od widzów i ewentualne dostosowania.
Na tę chwilę Kuszewski może być spokojny o swoją pozycję, jednak przyszłość programu zależeć będzie od tego, jak zareaguje publiczność na wprowadzone zmiany i czy uda się odzyskać lojalność widzów.